Charlie skończyła jeden miesiąc. Charlie, słoneczko, kochane, córeczko malutka, ale jesteś śliczna, ale jesteś rozkoszna. Maluszku mój. Tak, Charlie dwa dni temu ważyła trzy kilo trzydzieści gram.
Już mam. Zjadłem.
A to jest jej duży brat.
Zostały tylko skórki.
Zostały tylko skórki. Zjadłeś ładnie kanapkę z serkiem i pomidorkiem?
Tak.
A powiedz, powiedz <clears throat> przepraszam, ile masz latek?
Um,
To, to ile to jest latek?
nie wiem.
Pięć czy cztery?
Pięć.
Pięć czy cztery? Jesteś czterolatkiem czy pięciolatkiem?
Cztery. Cztery lat.
Czyli cztery latka. Taki jesteś duży.
No, nie.
Musisz...